Bawimy się dalej. Gotowi? Haczyki zrobione, haczyki dziewczyny. Jak powiem hop, to trzeba w drugą stronę. No to zaczynamy.
Uwaga!
I
Wszyscy tańczymy! Zapraszamy na środek!
hop w drugą.
W drugą stronę.
Hop w drugą. Hop w drugą. I zmiana. I zmiana. Na spacer poszłam raz. Do domu wracam czas. Przychodzę tuż po lat. Przyjaciel mój we łzach. Jak mogłaś, mówi mi, przez ciebie moje łzy. To widok przykry dość, dostanie smaczną kość.
Puszek okruszek, puszek kłębuszek, bardzo go lubię, przyznać to muszę. Puszek okruszek, kłębuszek, jest między nami sympatii miś. Wystarczy tylko, że się poruszę, zaraz przybiega, by ze mną być. Zaraz przybiega, by ze mną być. Tańczymy wszyscy pięknie.
Gotowi?
Kto maszeruje, to bardzo proszę tu koło mnie szybciutko, szybciutko, bo zaczynamy. Widzę, że balony cieszą się niesamowitym powodzeniem. Dekoracja nam właśnie pomału przestaje istnieć. Wujciu, Tomciu, zacznijmy, a oni się pewno włączą.
Zaczynamy! Kto ma siłę, to ten maszeruje.
Dziewczyny w tamtą stronę, do końca i z powrotem będziemy maszerować, dobra? I uwaga, wio, można w kółeczko. Rączki pracują i nóżki i maszerujemy. Kto chce, to się włącza. Pięknie. Ślicznie.
A my obserwujemy.
Maszerujemy, maszerujemy. Fioletowa sukienka. Tamta, nie? Tak jest, z kokardą. Była i zniknęła. No, w zasadzie plus minus się udało.
Uwaga, uwaga. Słuchajcie, słuchajcie, słuchajcie. Będziemy wybierać teraz... Chłopaków jest wielu, widzę. Uwaga, będziemy wybierać teraz miss dzisiejszej zabawy. Miss dzisiejszej zabawy, czyli tak. Dziewczyny na środek, chłopaki troszkę pod okno, bardziej chłopcy jeszcze pod okno, jeszcze, jeszcze, jeszcze. Halo, kolego, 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 nie wiem kim ty jesteś, żołnierzem D'Artagnana, czy nie wiem kim, proszę przejść jeszcze bardziej pod okno.
Tak jest, już jest.
Świetnie dziewczyny się prezentują, ale
Wszystkie pozostałe przeprowadźcie jeszcze. Następne dziewczynki.
same mają iść, same.
Bo to jest straszny stres.
One muszą
Odprowadzamy kolejne dziewczynki. No i? Jeszcze nie. Jeszcze tam. Jak skończą czapeczki robić. Chyba koniec. I uwaga, uwaga, mamy zwycięzcę. Nie uciekaj mi, słońce. Ty masz na imię jak? Iza, a nazywasz się? Bubula, a ile masz lat? 7,5 lat. Iza Bubula. Moi drodzy, najpiękniej maszerowała, zaraz nam się tu zaprezentuje. To najpierw, wujciu, kawałeczek, żeby nam pokazała, a potem ja ci wręczę nagrodę niespodziankę.
Dobrze.
Dobra, to jeszcze zróbcie miejsce, niech Iza pokaże, jak pięknie jej to szło.
Uwaga, uwaga.
Iza, zrobisz na środku, także uwaga.
Robimy miejsce dla Izy. Iza maszeruje.
Proszę, pokaż Iza, jak pięknie. Dziękujemy, Iza, podejdź tu do mnie. Masz na pamiątkę jakiś czarodziejski kuferek, będziesz miała na różne ciekawe rzeczy. Dziękujemy bardzo.
Uwaga, czary mary hokus pokus. Wszystkie koniki zamieniamy teraz w miauczące kocury.
Moi drodzy, i tym optymistycznym utworem kończymy bal 2010. Zapraszamy na następny karnawałowy za rok, a zgodnie z obietnicą pana wójta na Dzień Dziecka zapraszamy na kompleks boisk przy Szkole Podstawowej i Zespole Szkół w Żegocinie. Myślę, że 1 czerwca, przepraszam, już chciałam stycznia powiedzieć. Moi drodzy, dziękujemy wszystkim za wspaniałą zabawę. Proszę nie pozapominać części garderoby, zabrać sobie baloniki na pamiątkę, otrzymane prezenty. Wujku Tomku, dziękuję za współpracę.
Również ciociu Aniu, dziękuję
Polecam się.
Panu Tadeuszowi dziękujemy za filmowanie. Wszystkim paniom z Centrum Kultury, pani Małgosi, jednej i drugiej, pani Marysi, które będą teraz już sprzątać po nas niestety. Wszystkim serdecznie za współpracę dziękujemy.